Cześć, siemano widzowie, z tej strony Agromirek i witam was na kanale Agro Bracia Games. Jak widzicie, słuchajcie, jedziemy sobie taką ładowareczką. Za nami jest Marek, przywitaj się.
Cześć.
No i widzowie, słuchajcie, jedziemy sobie dzisiaj, będziemy sprzedawać ziemniaki. I słuchajcie, jedziemy sobie właśnie takim oto sprzętem. O, jak tutaj, o, taki o, taka ładowareczka. Ja tu, o, zajeżdżam. Przejeżdżamy przez gospo, słuchajcie. I będziemy ładować, sprzedajemy, dobra cena w końcu na skupie. Pożyczyliśmy ładowarkę od takiego Mireczka. Także dziękujemy Mireczkowi za to. Takiemu. I słuchajcie, my tu sobie już zajeżdżamy. Tu elegancko wszystko.
Mirek!
No, co się stało?
Bo ja nie wjadę, muszę od tyłu.
No to dawaj od tyłu, ja tu czekam.
Bo nam dali taką ładowarkę.
No i jak widzicie, widzowie, my tu sobie elegancko lecimy. Ja se tu, o, ustawię taką kamerę z drona, bo tu dron będzie nagrywał, co my robimy. Żem pożyczył takiego chłopa z dronem i on tu tam będzie stał i nagrywał. No i ładujemy. Słuchajcie, te ziemniaki sprzedajemy. I sprzedajemy, słuchajcie, to zawsze jakiś grosz wpadnie z tego. I cóż, i cyk, że tak powiem, i cyk. O, widzę, że on tam już jedzie. Marek, jesteś?
Jestem, jestem.
No to dawaj, zajeżdżaj tu i ładujemy. Bokiem, bokiem.
Mirek!
No!
Bo nam chyba zepsutą tą dali ładowarkę, bo to jedzie, tak mi lata mi prędkość mi lata.
Tak?
No.
A, to może tak, może tak.
Ja spytam tego chłopa, bo my płacimy, a ten nam daje zepsute.
Ty, to może on dał jakieś takie zgielajzowane. To weź tam zadzwoń.
Może.
Weź tam zadzwoń.
Dobra, to ty tu ładuj, ja idę zadzwonić.
No dobra, dobra, to idź, ale przyjdź szybko, bo tu ja ci naładuję i co? I będę czekał?
Dobra, będę szybko.
No. No i jak widzicie, widzowie, takim sprzętem mi dzisiaj przyszło pracować. To jest, słuchajcie, ruska ładowarka, taka z kołchozów. No i star polska machina, to chyba wszyscy znają, nie muszę nikomu tłumaczyć, co to jest star. Także taka sytuacja dzisiaj. No i cóż. Słuchajcie, dziabiemy elegancko.
Mirek!
No, co tam?
No i ten chłop powiedział, że po remoncie. Także nie widzi.
A, to może się tak coś psuje, coś się zacina. Bo to może nie styka wszystko.
No powiedział, że tam uszczelka coś taka niezmieniana.
A, no to dobra, to się tam nic nie dzieje.
Dobra.
Ty, no i zobacz, wejdzie, myślisz, że tam ci coś wejdzie jeszcze?
Wejdzie spokojnie jeszcze. Chyba z łyżkę dwie. Może półtora.
No, także widzowie, jak widzicie, akcja sprzedajemy dzisiaj ziemniaki. Oporowo, że tak powiem, oporowo całodobowo. Elegancko sobie lecimy. Powiem wam, że fajna ta ładowarka, wysoko podnosi, fajna ta łyżka, nie? Taka fajna, większa trochę.
No.
No i cóż, i elegancko. Powiem wam, że myślałem, że będzie gorsza, a tu elegancko wszystko. Myślałem, że to będzie gorsze, ale to kurczę, elegancko lecimy. No i cóż, i taką oto ładowareczką tu widzę, elegancko mnie nagrywa ten dron. Opuszczamy. O, i tu nabierzemy tych ziemniaczków, łyżkę kolejną. Dobra, dość, do góry, cofiemy. Cyk, tam, bo to wiecie, bo to automat, nie? Widzowie, także ja se tam tylko przód, tył, przód, tył. No bo to wtedy Ruscy pomyśleli, o, jakieś tu krzaki wleciały w drona. O, i cyk. I kolejna łyżka.
Mirek! Mirek!
No!
Bo się bo się tutaj wysypało się trochę z łyżki pod koła i jest trochę uniesione.
Ty, dobra, to masz tam pełne już, czy nie? Czy jeszcze dosypać?
Ta, już sprawdzę. Pełne, pełne, pełne.
No to ty, to weź tam leć już na skup, wiesz który, nie? Tam u Kazia i u Józia taki ten skup, nie?
Wiem, wiem, wiem. Wiem, wiem, dobra, wiem, wiem.
No, to leć tam, ja tu ładuję kolejne łyżki i tu czekam na ciebie.
Dobra.
I tu poopowiadam widzom. To ja się włączam z CB Radio, dobra?
Dobra.
No, to na razie, cześć. No, jak widzicie widzowie, elegancki sprzęt. Widzę, że tu przesypałem trochę tych ziemniaków, o, widzę, że on tu, tam już leci z tymi ziemniakami. No to słuchajcie, ja wam pokażę. Ja wam pokażę, co robimy, co się dzieje teraz przez zimę, przez jesień. Słuchajcie, rozebraliśmy 30 z bratem.
Ogarnęliśmy ją tutaj całą, wszystko elegancko tego. Jest porozbierana i słuchajcie, będziemy montować tur. Pomyślicie, że trochę głupi pomysł, bo mamy już cyklopa i taki tur, to w sumie cyklop by nam wystarczył. Ale słuchajcie, planujemy z bratem przejść w okrągłe belki, także cyklopem belek nie poładujemy, a naprawdę tur by się wtedy przydał. No i jak postawimy oborę, no to wtedy będzie to bardzo potrzebne, także to żeśmy tak ugadali, że robimy tą konsolę całą, wszystko. Tutaj żeśmy porozbierali, jakieś części powyjmowali, bo tutaj tu są mocowania pod sprzęgłem, one się ciągną tam do tyłu, aż pod podnośnik. No i słuchajcie, będziemy to montować tutaj, także będzie fajna akcja. No i cóż, i tak to będzie wyglądało. 30 normalnie pali, słuchajcie, sprawna, o, patrzcie. Pali wszystko elegancko, nie tego, tylko po prostu i maska, błotniki, bo to będzie przeszkadzać, jak będziemy montować. Także tu będziemy montować tura i słuchajcie, mamy już upatrzone dwie prasy. Będzie odcinek, że ja będę jechał, bo Marek za tydzień nie może, bo musi wrócić do miasta, a ja w tym czasie pojadę, sprawdzę tu w okolicy, bo znalazłem już dwie prasy. Się z gościami umówiłem za tydzień i słuchajcie, i tak to zrobimy. Także tak to wymyśliłem. No i słuchajcie, i będziemy kupować, rozwijać. Tutaj jak widzicie sprzętu jeszcze trochę mamy. Tutaj coś się posprzedaje, pokupujemy troszkę lepsze może jakiś pług, jakąś czwórkę, może wiecie, może takie jakieś troszkę lepsze, przetrząsacz, takie małe rzeczy, nie? Ale to zawsze troszkę większe, troszkę lepsze. Może lejek się wymieni na coś większego, nie wiem, no zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze słuchajcie, widzowie, napiszcie w komentarzu, co myślicie o kabinie do 60. Bo tutaj mocowania wszystkie są. O, tu jak widać jest taka dziura obok sprzęgła, taka malutka tam o. I ją się odkręca i tu się zakłada kabinę, z tyłu też tu są mocowania. Także piszcie, piszcie i jeszcze raz piszcie, bo ja, wiecie co, potrzebuję właśnie waszej dorady i będziemy myśleć, co z tym zrobić, nie? Także taki mam na to pomysł, a jak to zrobimy, jak to wyjdzie, to jeszcze nie wiem. To jeszcze nie wiem. Także piszcie, piszcie w komentarzach, ja zwrócę na to uwagę, pomyślę i będziemy coś musieli uradzić z bratem. I tyle, i tak to zrobimy.
No, także jak widzicie też kury, ostatnio pierwsza paleta jest już jajeczek, to zostawiłem pewnie dla siebie. No a resztę wiecie, to na dwukółkę jest taki pan, on się nazywa pan Janusz i on ma takie większe gospodarstwo we wsi i właśnie on skupuje takie palety, także jemu zawieziemy. A tutaj żeśmy kupili jeszcze od tam sąsiada jeden woreczek, bo nam zabrakło. No i wiecie, i tu się im cały czas dosypuje. W środku mają wszystko posprzątane kury, także jest elegancko. Rozściółka nowa rozsypana, tu woreczki, widełki, wszystko wiaderko elegancko. Zamkniemy, bo tu wylecą jeszcze. O. Zamkniemy. O, cyk. Na kłódkę. No i słuchajcie, i czekamy, aż przyjedzie. A tu już tam jedną myszkę napakowałem. Coś mi się wydaje, że będzie jeszcze jeden transport i zakończymy. I słuchajcie, i tak się prezentuje ta ładowareczka. O, jak słyszycie, nawet jest cicha, nawet nie jest jakaś tam głośna specjalnie. Tutaj, o, pisze nawet Amkador po rusku, bo to jest ruskie. O, tutaj jakieś ładowności, jakieś takie naklejecki, że nie wolno podchodzić. O, jest, przyjechał. Jesteś, słyszysz?
Słyszę, słyszę.
Halo, jesteś? Dobra, okej.
Halo, jestem.
To i słuchaj, to ja ci ładuję, dobra?
Ładuj, ładuj.
Ja ci tu ładuję. Jeszcze tu włączymy, o, drona, widzowie, to se zobaczycie z drona.
Cofnąć ci?
Nie, nie, dobrze jest, dobrze jest.
Okej.
Dobrze jest, ładujemy. Dobrze jest, muzyka gra, wszystko jest elegancko.
A ci muszę, Mirek, powiedzieć, że to mało wyszło z tych ziemniaków.
No ile? Bo ty tam byłeś od razu po gotówkę w tym kantorku, czy nie?
Tak, jeszcze mnie zważyli.
No ile dostałeś?
1428.
No to zawsze wiesz, parę złotych na przykład do tura, do 30.
No parę, no parę.
Może to nie jakoś dużo, ale to zawsze te kilka złotych to się przyda na jakieś takie zakupy. O, jak widzicie, widzowie, ja tu ładuję. Kurde, nie mogę sobie...
A ci
Co?
i tam bardzo miły pan, taki bardzo, taki starszy pan, nie wiem, może 80, 90 lat.
Tak?
I tak sobie się, tak sobie, Tak, tak prowadzi.
Prowadzi ten skup?
Ten od 97 prowadzi.
O, ty, to fajnie, to nawet nie wiedziałem. Ale powiem ci, tanie, tanie te ziemniaki. To nie wiem, czy nie sprzedamy Bolko w przyszłym roku, bo to się nie opłaca. Jak mamy grudzień teraz obecnie i taka jest cena tych ziemniaków, to nie wiem, czy to się będzie nam opłacać. Jak myślisz?
No nie, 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 nie.
Jakie masz zdanie o tym?
Napiszcie w komentarzu.
O, widzowie, bardzo dobry pomysł. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o ziemniakach. Mirek, możesz się, Marek, sorry, możesz się przestawić tak jak wcześniej tą tym starym? Bo będzie mi łatwiej ładować.
Że tak.
O, i ładujemy elegancko.
O tak?
No, nawet tak będzie lepiej trochę. No i widzowie, jak widzicie, elegancko ładujemy.
Mirek, tyle, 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 tyle.
Tyle myślisz?
Bo tu widzę na liczniku już 8 ton.
A, okej. Okej, czyli będzie za...
Dobra, to ja jadę.
Jedziesz?
No.
To czekaj, to chodź, pożegnamy się z widzami, a później już sprzedamy resztę, bo to będzie długi odcinek i będzie za dużo tego. No to słuchajcie, widzowie, piszcie, co myślicie o tym turze i jaki macie pomysł, a my się z wami żegnamy. Masz jakieś słowo jeszcze na koniec?
Widzowie, przepraszamy, że tak długo nie było filmu. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I na razie, cześć!
Na razie, cześć!